Kolejnym materiałem z działu sensoryki, który wprowadzamy zaraz po różowej wieży, są brązowe schody. Zanim przejdziemy do, do wprowadzania nazewnictwa, to tak samo jak w przypadku różowej wieży, musimy dać dzieciom do takiego sensorycznego poznania ten materiał. Czyli dziecko po prostu samo będzie sobie sprawdzało, eksplorowało, czym są te brązowe schody. Ja chcę Wam tylko na początek pokazać, że brązowe schody i różowa wieża mm, tak naprawdę są spójne, ponieważ największe elementy, jak każdy z elementów tak naprawdę, nie tylko największy, kiedy połączymy je tak bokiem jak tutaj, to one będą do siebie pasowało, pasowały, ponieważ pamiętacie, że mm, największa, największy sześcian ma boki, ten jeden bok ma tutaj dziesięć na dziesięć, tak? I tak samo jest w brązowych schodach. On też ma dziesięć na dziesięć, ale tu już jest dłuższy, tu ma dwadzieścia centymetrów i tym się różni. Niemniej jednak, zanim zaczniemy dzieciom wprowadzać jakiekolwiek pojęcia, możemy im dać albo same brązowe schody, albo w połączeniu z różową wieżą. Niech dziecko sobie eksploruje. Kiedy już tą różową wieżą się nasyci, kiedy już to zainteresowanie będzie troszeczkę malało, to wtedy możemy zaproponować, żeby połączyło różową wieżę i brązowe schody. Ja zabiorę teraz tą różową wieżę, bo nie będziemy tutaj układać sobie różnych kombinacji, jakie można z tego wymyślić. Tylko chcę Wam pokazać, jak pracować z brązowymi schodami. Brązowe schody powinny leżeć na półce właśnie w ten sposób. Jak sama nazwa wskazuje, powinny przypominać schody. Schody są mniej więcej kształtem zbliżone do tego, co tutaj widzimy. Tak jak w różowej wieży, tak samo tutaj dziecko powinno pojedynczo przenosić każdy element na dywanik. Nie musi ich układać od razu w, w takie schody. Może je ułożyć dowolnie na dywanie, tak? Czyli będziemy mieć jeden wielki nieład w, po przeniesieniu wszystkich elementów. Tak przygotowane nasze brązowe schody dopiero jesteśmy w stanie zacząć układać. Pierwsza prezentacja To taka, gdzie nauczyciel pokazuje, jak prawidłowo układać brązowe schody. Zaczynamy od tego największego. Z tym trzeba się obchodzić bardzo delikatnie i trzeba pokazać dzieciom, jak go trzymać, bo on jest ciężki, tak? Dzieciom będzie trudno go chwycić, bo dzieci mają mniejsze rączki, ale trzeba wypracować odpowiedni chwyt, bo jak spadnie na nogę, to naprawdę zrobi dużo więcej szkody niż ta różowa wieża. Pokazując dzieciom, możemy brać na przykład te elementy, które mamy najbliżej. Mm-mm. I możemy udawać, że się zastanawiamy, który pasuje, a który nie. Mhm. Mm-mm. Nie, ten nie pasuje. Tak, ten pasuje. I po kolei układamy. Jeżeli dziecko chce nam pomóc, albo jeżeli się rwie do tego, że samodzielnie ułoży, należy pozwolić. Tutaj nie powinniśmy się trzymać bardzo sztywno zasad takich, które mówią o tym, że dziecko ma siedzieć, patrzeć, nie ruszać, nie dotykać, a najlepiej nie oddychać. Jeżeli jest zainteresowane i chce pomóc, chce się włączyć w tą pracę, to powinniśmy pozwolić, żeby nie zabić tej ciekawości, bo jeżeli powiemy dziecku, że teraz nie, że ma czekać, aż nauczyciel do końca pokaże, jak prawidłowo układać wieżę, to jest duże prawdopodobieństwo, że dziecko straci zainteresowanie układaniem. Tutaj tak samo jak w przypadku różowej wieży, możemy układać lukę, z dzieckiem ćwiczyć, tak? Czyli zabieramy jeden element. Możemy dysharmonię przećwiczyć sobie, żeby też dziecko mogło wyszukać, gdzie jest, gdzie są elementy w złej kolejności. Możemy zaproponować samodzielne układanie różnych wzorów. Tutaj, tak jak przy różowej wieży, tylko kreatywność nasza i dzieci nas ogranicza. Niemniej jednak jest to materiał, który służy do wprowadzania nowych pojęć. Pojęciami, jakie tutaj wprowadzamy, będzie te pierwsze podstawowe, gruby i cienki. I tutaj znowu nie bierzemy tego najcieńszego, tylko możemy wziąć na przykład ten drugi w kolejności. Ten będzie cienki, a ten będzie gruby na przykład. Jest dość duża różnica.
Cienki, gruby. I y, lecimy lekcję trójstopniową. To jest cienki, to jest gruby. Połóż cienki na przykład um, na stoliku. Połóż gruby y, przy kwiatku. Przynieś cienki, przynieś gruby. Jaki jest ten, y, już nie sześcian, tylko prostopadłościan. Jaki jest ten prostopadłościan? Ten jest cienki, ten jest gruby. Ok. Jeżeli dziecko się nie myli, możemy, y, możemy jeszcze y, na innych przykładach y, zrobić, na przykład te, na, na tym to będzie jeden, dwa, trzy, na czwórce i na dziewiątce też będzie cienki i gruby, tak żeby utrwalić sobie, albo możemy już przejść w następnych ćwiczeniach do e, kolejnych trudności. Tak? E, tutaj będzie też, tak jak w przypadku różowej wieży, tutaj możemy też wprowadzić gruby, grubszy i e, najgrubszy, albo cienki, cieńszy i najcieńszy. I tutaj to samo jest. Tutaj, tutaj też będę Was prosiła o to, żebyście wybrali odpowiednie klocki. Czyli jeżeli mamy cienki, cieńszy, najcieńszy, najcieńszy, czyli ten, ten będzie najcieńszy. Bierzemy, ale nie ten od razu sąsiadujący, czyli przeskakujemy sobie o jeden. Czyli tu mamy cieńszy i możemy sobie jeszcze wziąć na przykład ten cienki. Cienki, cieńszy, najcieńszy. I tu też potrzebujemy jakiegoś odnośnika. Czyli weźmiemy sobie na przykład ten. Z tych dwóch klocków, jaki jest ten? Dziecko już zna to pojęcie. Cienki. A jaki jest ten? Gruby. Zapamiętaj, to jest gruby. Gruby, cienki, cieńszy, najcieńszy. No i znowu lekcja trójstopniowa. Nazywamy, dziecko roznosi w różne miejsca yy, i potem pytamy, jaki jest ten prostopadłościan. Jaki jest ten? Najcieńszy. Jaki jest ten? Cieńszy. A jaki jest ten? Cienki. Raczej staramy się pytać w odwrotnej kolejności niż ja teraz powiedziałam. A raczej pytamy, jaki jest ten cienki, jaki jest ten cieńszy i jaki jest ten najcieńszy.